O, tam jest ten, ten pan.
Halo, panie sierżancie? Halo?
Proszę pana!
Proszę pana.
E, e, proszę pana, proszę pana!
Panie policjancie, halo?
Proszę pana, proszę kurwa.
My z telewizji, my z telewizji.
Halo, proszę pana.
Uciekł nam.
Proszę się odezwać. Co on robi?
Proszę mówić do ręki, mów do mikrofonu
Jezus Maria.
My z
mów.
Ha, proszę nie uciekać.
telewizji, halo, proszę pana.
Proszę nie uciekać. Halo, proszę pana. Co pan robi?
My z telewizji.
Zamykasz, co?
Co on robi?
Nie możesz nas tu zamknąć, ty idiota.
Proszę pana. Co pan robi?
Odzywaj się, co ty?
Halo? Co pan robi?
Nie uciekasz nam, nie uciekasz nam.
Proszę pana.
Co ty robisz? Mamy to nagrane.
Halo, proszę pana, ja wszystko nagrywam. Proszę się nie pogrążać. Proszę mi udzielić wywiadu.
Proszę pana, nie ma opcji, nie wejdzie pan tu.
Halo, proszę pana. O, tak właśnie wygląda L S P D w Los Santos. Proszę się przyjrzeć, proszę. Proszę spojrzeć tylko. Proszę, proszę. I ucieka, i ucieka. Proszę się dobrze przyjrzeć. Twarz. Dobrze. Jezu, jeszcze prawie mi kolegę potrącił. Dobrze.
Przy policji, przy policji masz